Ja natomiast, kiedy byłem księdzem, aj, jakie to śmieszne. A co to takie niemożliwe jest? Proszę przejrzeć te życiorysy na topie. <laughs> Teraz tam mniej prawdopodobne rzeczy są. Kiedy byłem księdzem, pamiętam jak dziś siedziałem sobie w konfesjonale. Tę kratkę zalepiłem takim plastikiem przezroczystym, żeby chuchu narodowego nie czuć, zwłaszcza w niedzielę rano. Patrzę, przychodzi wierny. Morda straszna, pasuje za kratki, ale nie te. Ten plastik z wiądu był tak od chuchu. Mówię do niego, synu, wódkę pijesz?
A on mówi, a mo ksiądz?
Mówię, synu, pytam wszak, czy nie grzeszysz, spożywając alkohol?
A mówi, to nie drzaźnij, bo ci ten kiosk rozpierdzielę.